W przygotowaniach do świąt zapraszam na Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska, dobry wieczór, a oto co w naszym programie. Wigilie dla potrzebujących w regionie. Busy dla niepełnosprawnych uczniów. Ile kosztują święta? Osoby ubogie, bezdomne i samotne spotkały się przy wigilijnym stole w kilku miejscach w regionie. Wolontariusze Caritas Archidiecezji Lubelskiej po raz ósmy zapewnili potrzebującym namiastkę świąt Bożego Narodzenia. Tylko w tym roku udało się zorganizować wigilię dla około 1000 osób.
W Puławskim Domu Chemika tylko kilka z ponad setki przygotowanych miejsc było pustych. Na chwilę stali się rodziną, dzieląc się opłatkiem, mają marzenie, by wyjść z samotności, pozbyć się życiowych problemów.
2 lata temu zostałem sam, straciłem mamę, zmarła, no i postanowiłem, że tu przyjdę.
W tym roku za organizację Wigilii w Puławach odpowiedzialna była Fundacja Dantis, która na co dzień prowadzi działalność charytatywną. Udało się zapełnić stół świątecznymi potrawami.
Z jednej strony staramy się pośród biegu codziennego życia zauważyć tych, którzy są obok nas, zobaczyć w nich człowieka. Czasem jest to trudne, szczególnie na przykład jeżeli dotyczy to osób będących w kryzysie bezdomności. Często wiele osób obok nich przechodzi obojętnie.
Puławscy wolontariusze Caritas nie są obojętni. Pochodzą głównie z Ukrainy i Białorusi. Zorganizowali spotkanie z potrzeby serca. Te osoby doskonale wiedzą, czym jest życie bez bliskich w prowizorycznym domu.
Chcemy uszczęśliwić ludzi też, którzy potrzebujący, mogę tak powiedzieć, też samotne też ludzi.
Co pani daje pomaganie?
Moc. To dla mnie taka moc, bo w swoim kraju, na Białorusi też bardzo dużo pomagała chorym dzieciom. I kiedy przeprowadziłam się, to brakowało mi tego.
Ci ludzie jak każdy, szczególnie w okresie świąt Bożego Narodzenia, potrzebują także bliskości. Wspólne kolędowanie na chwilę pozwoli poczuć się jak w domu.
To spotkanie podkreśla wspólnotę wszystkich ludzi i to zaangażowanie wolontariatu podkreśla, że wszyscy jesteśmy zatroskani o tę wspólnotę, o tę jedność.
Od samego rana gwar i ostatnie przygotowania do Wigilii słychać było w kuchni Centrum Integracji Caritas w Białej Podlaskiej. Takie spotkania organizowane są od 20 lat.
Spodziewamy się około 70-80 osób.
które właśnie zjedzą z nami posiłek, pomodlą się.
Siedlecka diecezja nie zapomniała o podopiecznych Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Z ubogimi przy stole usiedli duchowni i przedstawiciele miejskich władz.
Ciężko jest zrozumieć człowieka, który jest pozbawiony dachu nad głową, czy ubrania, czy jedzenia na co dzień, czy najbliższej rodziny i mówić, że będzie dobrze i życzyć czegoś, co wiemy, że szybko się nie zmieni, jest bardzo trudne. Ale pomimo wszystko na pewno nie chcemy odchodzić od wszystkich osób potrzebujących i życzymy.
Wigilie Caritas odbyły się dziś także w Chełmie i w Krasnymstawie. Jutro wigilijne spotkanie w Lublinie odbędzie się w hali Targów Lublin. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Trzy placówki zajmujące się osobami niepełnosprawnymi z naszego regionu mają nowe samochody wieloosobowe. Busy pozwolą wychowawcom i ich podopiecznym częściej wyjeżdżać poza ośrodek. Zakup aut był możliwy dzięki wsparciu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Michał Hetman.
Ośrodek rewalidacyjno-wychowawczy w Łęcznej działa od 13 lat. Wsparcie otrzymuje tu 30 osób niepełnosprawnych z całego powiatu.
Są to osoby od 8 do 24 lat. Są to osoby z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym, znacznym, ze sprzężeniami, z deficytami zarówno ruchowymi, jak i wzrokowymi, słuchowymi.
Przez te 13 lat działalności ośrodek nie miał swojego busa. Trzeba było go pożyczać od starosty.
Na każdy wyjazd prosiliśmy, pisaliśmy zapotrzebowanie na samochód. No i tak dostawaliśmy, kiedy można było, prawda, no, kiedy był dostępny.
To symboliczne przekazanie kluczyków kończy logistyczne problemy obydwu instytucji, a starostwo ma już dla tego miejsca program rewitalizacji.
Pod kątem wymiany i budowy nowego ogrodzenia, ale także chcemy zrobić tak zwane ogrody sensoryczne, które są bardzo potrzebne dla mieszkańców w tym procesie edukacyjno-dydaktycznym.
Samochód kosztował 213 tysięcy złotych. Zdecydowana większość środków to pula PFRON-u, który na szeroko pojętą dostępność tylko w tym roku w naszym regionie przeznaczył 10 milionów złotych.
To są głównie związane z dostępnością architektoniczną, z montażem windy, z platformami, tak aby osoby mogły samodzielnie dotrzeć do placówki, ale też mówimy o takiej komunikacji, takiej dostępności informacyjno-komunikacyjnej, czyli oznakowanie dla osób, które mają problemy ze wzrokiem, ze słuchem.
Łęczyński bus nie jest jedyny. Kolejne dwa pojechały do Domu Pomocy Społecznej w Matczynie i Domu Dziecka w Przybysławicach.
Jeden bus jak gdyby wystarcza nam na nasze potrzeby, w związku z tym tutaj otrzymaliśmy ten nowy, bardzo się cieszymy i z niego będziemy korzystać, tak jak do tej pory ze starego.
A stary to nie jest stary, <laughs> jest w bardzo dobrym stanie i zostanie przekazany innej szkole.
Mamy już jednego busa 9-osobowego, ten jest drugi. Mamy też taki mały samochód 5-osobowy. Dzieci jest dużo, potrzeb dużo, kursów i tych tras, które pokonujemy również. Także to taka codzienność i stąd ta konieczność tej może dużej, może niedużej, ale tej ilości samochodów.
Za każdym razem chodzi o poprawę dostępności, tak by młodzież i dzieci z niepełnosprawnościami były mobilne, a nie wykluczone.
Będą mogli po prostu wycieczki, tak, rehabilitacja, dojazdy do Lublina do lekarza, także to już będzie odbywało się w całkiem innych warunkach komfortowych niż dotychczas.
Tylko w tym roku lubelski oddział PFRON-u przekazał samorządom i instytucjom 6 milionów złotych na zakup 25 nowych samochodów przeznaczonych do przewozu osób niepełnosprawnych. Michał Hetman, Panorama Lubelska.
To już ostatnie chwile, by zrealizować listę świątecznych zakupów. Jak sprawdził nasz reporter, przygotowanie Bożego Narodzenia będzie droższe niż przed rokiem, a winna jest przede wszystkim inflacja.
Według Polskiego Instytutu Ekonomicznego w tym roku święta kosztują około 1500-1700 zł.
Dużo wydam, bo mam dużą rodzinę, około 15 osób.
Czyli ile to będzie?
No myślę, że 1500 zł pójdzie.
Potwierdzają to analizy Głównego Urzędu Statystycznego. Wzrost cen nie jest jednak tak dotkliwy jak w 2022 roku. Wówczas święta okazały się o 17% droższe niż rok wcześniej.
Jak porównamy 23 do 22, wzrost był o 6,6%. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie roku 24 do 23, a szczególnie na przykład miesiąca listopad, to wzrost cen towarów i usług konsumpcyjnych był na poziomie 4,7%.
Taki wzrost cen okazuje się akceptowalny dla części kupujących.
Znośne. No znośne, no drogie, bo wszystko jest drogie.
Jak dla mnie to znośnie.
A co jest najdroższe na świątecznym stole?
Warzywa.
Warzywa?
Warzywa są bardzo drogie.
Dużo droższe niż w zeszłym roku?
No na pewno. To nie powiem jaka, ale na pewno.
Najbardziej podrożała kapusta w różnych postaciach o 23%. Ceny orzechów wzrosły o ponad 12%. Za grzyby trzeba zapłacić prawie 10% więcej niż rok temu.
Żona wysłała.
A pan musi zapłacić.
No niestety.
Są jednak takie produkty, za które zapłacimy mniej niż w zeszłym roku.
Są takie produkty, które nieznacznie spadły, tak jak ceny na przykład mąki czy ryżu, czy w większym stopniu spadły ceny cukru w porównaniu do tego, co było w listopadzie 2023 roku.
Z badań Głównego Urzędu Statystycznego wynika także, że 56% konsumentów uważa, że ich sytuacja finansowa przez ostatni rok nie zmieniła się.
Sprawdzamy teraz, jak w związku z rozpoczynającym się okresem świąteczno-noworocznym wygląda lubelska komunikacja. Część taboru odpoczywa. Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego wprowadził czasowe zmiany, a o szczegółach Aleksander Brudziński i jego gość.
Ważne zmiany dla mieszkańców kilkusettysięcznego miasta, którzy na co dzień wybierają komunikację miejską. Od dziś do 6 stycznia, czyli przez najbliższych kilkanaście dni, autobusy i trolejbusy w Lublinie kursować będą nieco inaczej. Chodzi oczywiście o okres świąteczno-noworoczny, a to szczególnie istotne dla tych z Państwa, którzy traktują transport zbiorowy, transport publiczny jako główny środek komunikacji w Lublinie. Ze mną jest Monika Fisz, rzecznik prasowy Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego w Lublinie. Dzień dobry. Powiedzmy o tych kluczowych zmianach w komunikacji, w kursowaniu w tych najbliższych dniach.
Dzień dobry. Faktycznie w okresie świąteczno-noworocznym, zresztą tak jak co roku i jak to się ma w innych miastach, komunikacja miejska kursuje w nieco innej formule. Jest to oczywiście związane z tym, że jest okres bez szkół, bez studentów. Część osób też przedłuża sobie weekend przez układ tych świątecznych dni, a tym samym będą to wzmożone okresy urlopowe. Prognozujemy, że w tym okresie będzie mniejsze zapotrzebowanie na komunikację miejską. No a przy okazji w okresach świątecznych również ta komunikacja miejska będzie kursowała w inny sposób. Dotyczy to zarówno dnia powszedniego na tygodniu, czyli na przykład 23 i 27 grudnia, gdzie komunikacja miejska będzie kursowała na nieco zmodyfikowanym rozkładzie. Będzie to dzień powszedni specjalny. W Wigilię i Sylwestra będzie to dzień dedykowany z wcześniejszymi zjazdami, żeby też kierowcy również mogli zasiąść z rodzinami przy wigilijnym stole. No i oczywiście Boże Narodzenie, pierwszy, drugi dzień oraz Nowy Rok. Natomiast w Święto Trzech Króli, czyli 6 stycznia, komunikacja miejska będzie kursowała tak jak w dzień świąteczny normalnie.
Gdzie szukamy informacji na temat zmian?
Wszelkie zmiany dotyczące komunikacji miejskiej dostępne są na naszej stronie internetowej Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego w Lublinie oraz na naszym profilu na Facebooku.
Jak duża część taboru do 6 stycznia odpoczywa?
Mniej więcej ta różnica w zapotrzebowaniu to około 13%.
Które linie są kluczowe dla komunikacji miejskiej w Lublinie i te najczęściej wybierane przez pasażerów?
Jeśli chodzi o linie, które są tak zwane priorytetowe, czyli najchętniej wybierane przez pasażerów, wśród linii trolejbusowych jest to 150 i 151, natomiast wśród linii autobusowych możemy wymienić 31, 26 czy 57.
A świąteczno-noworoczny rozkład jazdy komunikacji miejskiej w Lublinie obowiązuje od dziś do 7 stycznia włącznie. Wszystkie informacje mogą Państwo znaleźć nie tylko na przystankach lubelskich, ale także na stronie internetowej ztm.lublin.eu.
Oglądają Państwo główne wydanie Panoramy Lubelskiej w przedświąteczny poniedziałek, a jakie tematy jeszcze u nas?
Jak powstaje zalew w Jastkowie? W poszukiwaniu świątecznej choinki. Kolejny sukces lubelskich łowców głów. Policjanci w jednym z mieszkań zatrzymali dwie osoby, które powinny być w areszcie. Dodatkowo zatrzymana kobieta w trakcie interwencji aktywnie pracowała na dłuższy pobyt w zakładzie.
Do zatrzymania doszło w jednym z mieszkań na terenie lubelskiej dzielnicy Czuby. Policjanci namierzyli 39-letnią kobietę, która powinna spędzić w areszcie 52 dni za przestępstwa o charakterze narkotykowym. Otworzyć drzwi mundurowym nie chciała. Pomogli strażacy.
Konieczne było wyważenie drzwi i w trakcie tutaj czynności kobieta wyrzucała przez balkon narkotyki. Jak się okazało, te narkotyki spadły wprost pod nogi policjantów, którzy brali udział w czynności i zabezpieczali tył bloku, a więc tutaj balkony. Łącznie policjanci zabezpieczyli ponad 150 porcji dealerskich amfetaminy i marihuany.
W mieszkaniu znalazł się jeszcze mężczyzna, 36-latek, również poszukiwany do odbycia kary, już znacznie dłuższej, bo 18 miesięcy pozbawienia wolności.
Tego czynu dopuścił się 3 lata temu wspólnie z innymi osobami. Włamali się do zaparkowanego pojazdu. Z tego pojazdu skradli sprzęt gospodarstwa domowego. Łącznie tutaj straty zostały oszacowane na kwotę blisko 40 tysięcy złotych.
Obie osoby trafiły już do aresztu śledczego w Lublinie. Ponadto 39-latka usłyszała kolejny zarzut z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, za co grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności.
Nad zalewem w Jastkowie mimo zimy praca wre. Wykonawca przyjął plażę, która formalnie jest teraz placem budowy. Powstają parking, wieża widokowa i multimedialne centrum przyrodniczo-edukacyjne. Środki na ten cel pochodzą z dotacji rządowej.
Zalew retencyjny w Jastkowie powstał w ubiegłym roku. Teraz przyszedł czas na drugi etap inwestycji.
Zakres prac, które obejmuje ta inwestycja, to budowa multimedialnego centrum przyrodniczo-edukacyjnego wraz z zapleczem sanitarnym i socjalnym, budowa drogi wewnętrznej wraz z miejscami postojowymi, ścieżka edukacyjna, platforma widokowa, slip do wodowania łodzi.
Dodajmy do tej listy park linowy, pump track dla rowerzystów, boisko do piłki nożnej. Miejsc parkingowych będzie 70. To rozwiąże problem letniego stawiania aut na poboczu drogi.
Już w tym roku zauważyliśmy nawet przy tym, można powiedzieć, dzikim plażowaniu tłumy turystów, które przyjeżdżały i z Lublina, i nie tylko, bo widzieliśmy nawet zagraniczne rejestracje. Także miejsce staje się atrakcyjniejsze. My dodajemy jeszcze jemu walorów o wiele większych poprzez właśnie tą To pomieszczenie multimedialne, dydaktyczne, czy też tą wieżę widokową wraz z infrastrukturą,
Wykonawca wszedł na plac budowy w listopadzie. Ma zrealizować inwestycje do lata 2026 roku.
Na ten moment prace geodezyjne, już zaczęto budowę platformy widokowej oraz prace rozpoczęto przy budowie budynku.
Ten budynek to multimedialne centrum przyrodniczo-edukacyjne, w którym będzie można organizować konferencje naukowe, ale i lekcje dla szkół.
gdzie liczymy na to, że te działki, które są na wzgórzu, może przyciągną inwestorów i być może jakaś restauracja tutaj do obsługi właśnie tych turystów bądź naszych mieszkańców.
Inwestycja pochłonie blisko 8 milionów złotych. Gmina z własnej kasy przeznacza na ten cel jedynie 1 300 000 złotych. Pozostałe środki to pieniądze państwowe. W przyszłości władze Jastkowa będą chciały stworzyć nad zalewem jeszcze jeden parking dla kamperów.
Żywa czy sztuczna? To pytanie powraca przed świętami co roku. Jak szacują leśnicy, żywe choinki z plantacji wybieramy niestety coraz rzadziej. Nasz reporter sprawdzał, co stanowi o wyższości ściętego drzewka nad tym sztucznym.
Piękna, śliczna jodła.
Nie rozkłada się 400 lat, rośnie na plantacjach i nie zaburza gospodarki leśnej, a przede wszystkim pachnie lasem. Pan Dominik ma ponad hektarową plantację w Zawieprzycach. Tylko w tym roku do sprzedaży przygotował pół tysiąca świeżych drzewek.
Plantacja choinek ma hektar 30, jodłę kaukasko, srebrnego świerka pospolitego, kanadyjskiego.
To najpopularniejsze gatunki, które trafiają do naszych domów. Za jodłę kaukaską, dla której klimat w Polsce jest nieco surowy, zapłacimy tyle samo co przed rokiem. Około dwumetrowe drzewko to koszt rzędu nawet 180 zł. Rośnie 9 lat. Od czego zależy cena?
Od ilości, dużej ilości są choinki i ceny nie ma. Cena nie idzie w górę, a pielęgnacja w górę idzie i opryski, nie? Zabiegi idą w górę.
Co zrobić, aby choinka była z nami jak najdłużej? Dopiero przywiezione drzewko hartujemy w chłodnym pomieszczeniu. Do wody, którą podlewamy choinkę, możemy dodać odżywki i najważniejsze, trzymamy je z dala od kaloryfera. Za co doceniamy urok żywych drzewek?
U nas jest taka tradycja, że co roku kupujemy żywą choinkę, to raz, a dwa, że no, według mnie żywa choinka zawsze ma taki urok, jakiś tam swój urok, o. Jest niepowtarzalna co roku, bo jest za każdym razem inna.
Kupując, zwracajmy także uwagę na pień drzewka. Świeżo ścięta choinka ma mokry, pachnący żywicą pień. Stan drzewka podpowiedzą igły. Gałęzie powinny być elastyczne. Pytajmy także o pochodzenie. Czasu na tego typu zakupy coraz mniej. Kiedy sprzedawcy kończą przedświąteczny sezon pod lubelskim zamkiem?
No jeszcze 24 Wigilię pan kupi. Tylko no niestety, no ale już do godziny 11, 12 tak maksymalnie, nie?
Według danych Lasów Państwowych co roku do polskich domów trafia nawet 6 milionów prawdziwych świątecznych drzewek.
A choinka w Wigilię to przecież tradycja, tak? No właśnie, na koniec o czasem zapominanych zwyczajach. Zdarza się, że przeinaczymy teksty kolęd. Nie zawsze wyjdzie nam 12 potraw i być może nie przy każdym wigilijnym stole znajdzie się nakrycie dla niespodziewanego gościa. O czym jeszcze warto więc w tym czasie pamiętać, o tym Emil Paliwoda.
Nie tylko harpusi, szanowni państwo, w święta należy się opłatek. To zwyczaj starszy niż na przykład choinka, bo pochodzi z XVI wieku. Dodawanie opłatka do karmy dla zwierząt, nie tylko koni, ale i także domowych pupili, miało zagwarantować bezpieczeństwo tymże pupilom od wszelkich chorób, a także wydajność ich pracy na cały rok. Sianko oczywiście, o ile harpusia mi nie zje, to zdążę o nim opowiedzieć. Miało natomiast pod obrusem symbolizować przede wszystkim ubóstwo stajenki, w której Jezus przyszedł na świat, a więc to takie zbliżenie się do tego ewangelicznego wzoru narodzenia pańskiego. O proszę bardzo, harpusia chciała sianka. I jeszcze o czym nie zapominajmy, o łańcuchach na choinkę, szanowni państwo. To nie jest tylko ozdoba, to jest taki symbol łączności, więzi i bliskości. To takie trzy rzeczy, o których w ostatnich latach, mam wrażenie, najczęściej zapominamy, jeżeli chodzi o przygotowania do świąt Bożego Narodzenia i ich Wigilii. Dlatego warto o nich pamiętać.
Emil i Harpusia kończą ten serwis. Za chwilę prognoza pogody i Robert Gonet. O 21:15 polecam Państwu program Gość Panoramy, a wieczorna Panorama Lubelska o 21:30. Życzę udanego i spokojnego wieczoru.